Jak polski król strzelców został zdrajcą? Mecz z Brazylią w 1938 roku. Polska debiutuje na mundialu i walczy jak równy z równym. Wynik 5-6. A bohaterem jest Ernest Wilimowski, który według oficjalnych źródeł strzelił aż 4 gole. Rekord, który pobito dopiero po 56 latach. Ale czy aby na pewno? Leszek Jarosz po dwuletnim śledztwie dziennikarskim podważył tę wersję. Według Przeglądu Sportowego i Ilustrowanego Kuriera Codziennego, który miał na miejscu swojego korespondenta, Wilimowski zdobył tylko 3 bramki. Jednak zamiast być legendą, Wilimowski został nazwany zdrajcą narodu. Dlaczego? Po wybuchu II wojny światowej podpisał Volkslistem i grał dla Niemiec. Namówił go do tego trener, obiecując bezpieczeństwo i dalszą karierę. Czy to była zdrada, czy walka o przetrwanie? Wilimowski nigdy już nie wrócił do Polski. Czy słusznie skazano go na zapomnienie? Dajcie znać w komentarzu, co sądzicie.